Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. Dziś zajmiemy się układem równań liniowych z parametrem. Kluczem do rozwiązania jest zrozumienie, kiedy układ ma nieskończenie wiele rozwiązań. Dzieje się tak, gdy jedno równanie jest tak naprawdę wielokrotnością drugiego, czyli geometrycznie reprezentują tę samą prostą. Spójrzmy na drugie równanie i zauważmy, że możemy je uprościć, dzieląc wszystkie wyrazy przez trzy. Kiedy to zrobimy, otrzymamy równanie x plus dwa y równa się cztery. Teraz wystarczy, że porównamy je z pierwszym równaniem. Widzimy, że jeśli współczynnik a będzie równy jeden, to oba równania będą identyczne. Właśnie wtedy mamy do czynienia z nieskończoną liczbą rozwiązań. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym. Zobacz, czy oni też dadzą radę.